Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Witamy serdecznie wszystkich Państwa w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. Zaczynamy okres zwykły. Rozpoczyna się już niedługo druga niedziela zwykła i właśnie ku tym tekstom chcemy zwrócić naszą uwagę, ponieważ po raz kolejny pojawia się to ważne słowo objawienie. Tak jak w ubiegłym tygodniu wsłuchiwaliśmy się w teksty związane właśnie z objawieniem pańskim, również i dzisiaj święty Jan mówi nam, że przyszedł po to, aby chrzcić i objawić Chrystusa Izraelowi. Pan Jezus w czternastym rozdziale, w dwudziestym pierwszym wersecie Ewangelii Świętego Jana mówi, że jeżeli będziemy wypełniać wszystkie przykazania i wypełniać wszystkie nakazy, które Bóg nam daje, Ojciec go, Jego umiłuje nas, a i On sam przyjdzie i objawi nam siebie. A więc to słowo objawienie, ten plan Boży, który ma nas zbliżyć do Niego, jest przed nami właśnie w tych Ewangeliach, w dwóch właśnie ostatnich niedzielach jakby przed nami postawiony. I na ten temat będą dzisiaj rozmawiać
Ksiądz Maciej Galle.
Anna Harmata.
i Roman Harmata. Spróbujmy przyjrzeć się temu, w jaki sposób dzisiaj Pan Bóg objawia się nam, objawia się Kościołowi, w jaki sposób to orędzie o zbawieniu, orędzie o Królestwie Bożym dociera do nas dzisiaj. Dlatego, że wielu ludzi ma dylemat, jak rozpoznać działanie Boga na co dzień, jak rozpoznać właśnie to objawienie, o którym wspomina dzisiaj święty Jan.
Myślę, że dobrze by było, gdybyśmy tak w sposób systematyczny do sprawy podeszli, bo przecież dobrze wiemy, że w swojej mądrości Kościół zawsze nam układa tak czytania również, żeby one nie tylko ze sobą razem, że tak powiem, współgrały, pokazywały ten sens, prawda, konkretnej niedzieli i przede wszystkim objawienia Bożego, w którym kierunku ono idzie, ale też ten zamysł, przedziwny zamysł Boga, który tak bardzo ukochał człowieka, tak bardzo ukochał nas wszystkich, że kiedy nadeszła pełnia czasu, posłał dopiero, prawda, swojego Syna, aby, aby nas zbawić. I tak w kontekście niedzieli objawienia Pańskiego, prawda, i teraz już niedziela zwykła, ciągle ten temat właśnie objawienia się Jezusa światu jakoś tak na pierwszy plan wychodzi. Więc dzisiejsze pierwsze czytanie bardzo wiele, myślę, nam daje do zrozumienia i do myślenia. Czytamy bowiem w czterdziestym dziewiątym rozdziale tejże księgi słowa proroka, który mówi czy relacjonuje to, co Pan jemu przekazał. Ty jesteś sługą moim, Izraelu, w tobie się rozsławię. I dalej w końcowym momencie tej mowy: to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. I tu jest to źródło, nie?
tego wszystkiego, tego posłannictwa Jezusa Chrystusa. Pan Bóg mówi, to zbyt mało. Nie tylko naród wybrany, prawda? Nie tylko Żydzi, nie tylko ta kwestia, ale trzeba zbawić cały świat. Trzeba wyjść do wszystkich ludzi i to wychodzi zbawienie do pogan, czyli dociera do krańców ziemi, do krańców świata. My dzisiaj jesteśmy tych słów no, uczestnikami. Trzeba powiedzieć jasno, nie? Bo to światło i nam dzisiaj świeci w naszym życiu. I Psalm czterdziesty, przychodzę Boże pełnić Twoją wolę. Tu znowu w bardzo radykalny sposób już misja, misja Jezusa Chrystusa. Pan Jezus nie przychodzi po to, żeby realizować siebie, swój pomysł na życie i tak dalej, ale przychodzi po to, żeby zrealizować wolę Ojca. A wolą Ojca jest to, żebyśmy wszyscy mieli życie, żebyśmy wszyscy byli zbawieni, żebyśmy wszyscy byli razem z Ojcem, żyli z Nim w przyjaźni. Więc po to przychodzi Pan Jezus. I dalej znowu w bardzo prosty sposób idziemy przez to, Państwo widzą, ale to daje nam taki zarys, z którym wejdziemy sobie w Ewangelię, bo znowu na pytanie, które tutaj Pan Roman zadał, no jak to dzisiaj czynić, jak robić i tak dalej. Przede wszystkim odnaleźć w sobie na nowo, a może wskrzesić tę misję prorocką, którą każdy z nas ma na mocy Chrztu Świętego. No nie ma dwóch zdań. A więc prorok Izajasz na pierwszym miejscu. Tu dalej słowa psalmisty, że już wiemy, że nie siebie głosimy, ale głosimy tego, który nas posłał, który nas wybrał, czyli Jezusa Chrystusa. I wreszcie czytanie z pierwszego listu do Koryntian dzisiaj, to jest początek tego listu, bo to jest pierwszy rozdział, wersety jeden do trzech, gdzie Paweł, zobaczcie, zobaczmy z jakim, jaką, jaką pewnością siebie, ale to nie jest pycha, z woli Bożej. I Sostenes, brat Kościoła w Koryncie, do tych, którzy zostali uświęceni w Jezusie Chrystusie, powołani do świętości wespół ze wszystkimi, co na każdym miejscu wzywają imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa, ich i naszego Pana, łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Proszę zobaczyć, jaka moc w samych słowach pozdrowienia, bo to na tym ten list dzisiejszy i ten fragment na drugą niedzielę się kończy. Ale on nas wprowadza w bardzo konkretną rzecz. Jaką? Misja. Życie moje jest misją. Ta misja to głoszenie Jezusa Chrystusa, głoszenie zbawienia, głoszenie Jego dzieła, męki, śmierci i zmartwychwstania. Pan przyszedł po to, żeby dać nam życie. Przyszedł po to, żeby nas odkupić. Przyszedł po to, żeby nas wyprowadzić już nie z niewoli egipskiej, to za mało, ale z niewoli grzechu. Przyszedł, żebyśmy mieli życie. I Paweł jest tego ogromnym świadkiem. Zresztą znamy jego historię, więc te słowa tutaj mówią same za siebie, nie? Jaką transformację, czy mówiąc naszym językiem, jaki ogromny przewrót, rewolucja wręcz dokonała się w jego sercu i w umyśle, nie? I całe życie jest skierowane i ukierunkowane właśnie w tym jednym kierunku. Przynieść ludziom Jezusa, to Boże objawienie, to Boże światło. Dokładnie to, co robił Jan. I teraz wejdziemy w ten temat w Ewangelii.
I tu można by się zastanowić, jak my możemy się włączyć w to, w to dzieło, które jest już w nas od momentu Chrztu Świętego, ta misja prorocka.
I tutaj pięknie, tak jak ksiądz wspomniał, przypomniał w Psalmie czterdziestym. Z nadzieją czekałem na Pana, a On pochylił się nade mną. Włożył mi w usta pieśń nową, śpiew naszego Boga. I to jest właśnie to czekanie. Czekanie na Pana Jezusa, czyli modlitwa. Najpierw w modlitwie czekanie, aż Pan Bóg po prostu przemieni moje serce w usta tą pieśń nową, zda mi to pragnienie dzielenia się, dzielenia się Słowem Bożym z innymi.
I teraz idąc tym tokiem, spójrzmy na postać Jana Chrzciciela. I teraz w kontekście tego, cośmy powiedzieli, i Izajasza, i Psalmu, i świętego Pawła, zobaczmy na Jana i zobaczmy również, przyjrzyjmy się sobie samym w tym kontekście. Jak my przeżywamy, przeżywamy to powołanie, to wezwanie do świętości, prawda, ale również mając udział w, tym, w tej kapłańskiej, prorockiej i królewskiej misji Jezusa Chrystusa, która nam została dana na mocy Chrztu Świętego. Przywołam tutaj na y, początek takie słowa, które gdzieś bardzo mocno mną wstrząsnęły. Swego czasu ksiądz profesor Józef Tischner pisał tak. Bóg jest istotą absolutnie samodzielną. Jako taki stwarza człowieka jako istotę absolutnie samodzielną. Wynika z tego, że człowiek może obejść się bez Boga i Bóg może obejść się bez człowieka. I wtedy pojawia się między nimi miłość. A miłość polega na tym, że istoty absolutnie samoistne nie mogą bez siebie żyć. Myślę, że to jest niesamowity cytat, który nas ustawia właśnie w tym konkretnym posłaniu, jakie wynika z Chrztu Świętego. Problem polega na tym, że pewnie my nie do końca tej łaski rozumiemy, dlatego żeśmy w większości byli ochrzczeni jako niemowlęta. Widać natomiast niesamowitą, niesamowite działanie tej łaski, szczególnie on, u neofitów, osób, które świadomie wybrały Chrystusa i Jego Ewangelię. Niesamowity wręcz misjonarski zapał, apostolski zapał, prorocki zapał. Tak jak w wypadku i Jana, i apostoła Pawła. Co nie oznacza, że on nie jest naszym udziałem. My tylko musimy go odkryć. A więc co? Nawróć się i podejmij pierwsze czyny.
Wróć do pierwszej miłości.
Wróć do pierwszej miłości. Wracajmy do pierwszej miłości. Do, kiedyś pięknie papież Franciszek mówił do tej naszej Galilei. Każdy tą Galileę ma. Do tego momentu, kiedy usłyszeliśmy pójdź za mną, nie? Do tej Galilei. Myśmy usłyszeli ten moment w Chrzcie Świętym. Trzeba to przypomnieć sobie. On później jakby echem odbijał się w kolejnych etapach naszego życia. Już nie mówiąc tylko o etapach sakramentalnych, czy to była pierwsza komunia, czy bierzmowanie, ale etapa jakby naturalnego naszego rozwoju życia, poznawania, szukania Boga, dynamizmu, bym powiedział, podróży wiary, dynamizmu przyjaźni wiary. I teraz co się dzieje dzisiaj? Ewangelia stawia nam przed oczami osobę Jana Chrzciciela, który, wiemy dobrze, swoim życiem zapowiada przyjście Pana Jezusa. My bardzo często Mamy taki problem, że ukazujemy tego człowieka, ja niejednokrotnie słyszę to również na kazaniach, ukazujemy go jako człowieka, któremu Bóg nie pozostawił jakby specjalnego wyboru, jeśli chodzi o wybór drogi życiowej. Prawda? Jakby z góry po prostu przeznaczony na to, co ma robić. Bo przyjrzyjmy się jego życiorysowi. Podarowany rodzicom po wielu latach bezowocnej batalii, bezowocnych oczekiwań na poczęcie. Z góry zostaje przeznaczony do pełnienia misji prorockiej i niewolniczo wręcz za nią podąża. Czasem nawet sprawia wrażenie człowieka bardzo smutnego, człowieka rozgoryczonego rzeczywistością. Jak ja to mówię, to spróbujmy się odnaleźć my sami w tym obrazie. Rozgoryczonego rzeczywistością, w której żyje. Nieustannie napomina siejących zgorszenie. Nieustannie. Człowiek smutny, wychodzi na pustkowie, prowadzi ascetyczne życie z wcześniej zaplanowaną karierą. Tylko pytanie, czy aby naprawdę to jest, to jest autentyczny i prawdziwy obraz Jana Chrzciciela? Ja uważam właśnie, że nie. I tu chciałbym troszkę zamieszać. Zobaczcie, powiedzieliśmy na początku, że Pan Jezus, czy Pan Bóg mógł się spokojnie obejść bez Jana. I Jan mógł się spokojnie obejść bez Boga. Ale stało się tak, że między nimi pojawiła się miłość. I co od tego momentu? Jan pozostał jej wierny. Jan pozostał do końca wierny miłości. Wszystko w naszym życiu, to jest wniosek dla nas dzisiaj, tak, musi, przynajmniej powinno rodzić się w wolności. Jeżeli ma powstać w naszym życiu wierność, wierność łasce chrztu, wierność powołaniu konkretnemu w naszym życiu, drodze życiowej, którą obraliśmy, odczytaliśmy, że taka wola Boża i tą drogą idziemy, to musi być wolność. Najsam pierw. To się musi dokonać wolności. Święty Jan to jest człowiek wierny od pierwszego akordu serca aż do ostatniego. Zatem musiał być też wolny w wyborze swojej drogi życiowej. Tu pięknie powiedział kiedyś święty Beda, mnich żyjący w dziewiątym wieku. Pisał tak: święty Jan za Chrystusa oddał swoje życie, choć nie kazano mu wyprzeć Jezusa Chrystusa. Kazano mu tylko przemilczeć prawdę. My dobrze wiemy, że Jan prawdy nie przemilczał i za Chrystusa, który jest prawdą, oddał swoje życie. Bo tak jak mówi dzisiejsza Ewangelia, Jan wtedy już, widząc tę scenę, mocno uwierzył, że On jest Synem Bożym. Mi się wydaje, że receptą czy pytaniem, jak to dzisiaj robić, to są dwie kwestie. Wolność w wierności, wierność w wolności. Tej miłości, która nas pierwej powołała, która nas ukochała, która się w naszym życiu pojawiła. Jeżeli tej miłości pozostaniemy wierni, jej będziemy ponad wszystko szukać, o jej sprawy zabiegać. Tę misję daną nam na chrzcie i prorocką, i kapłańską, i królewską. I jeszcze pociągniemy innych.
Czyli wracając do naszego pierwszego pytania, aby to objawienie mogło nastąpić, przede wszystkim trzeba zwrócić się ku miłości. Dlatego, że ta miłość jest mocą, o której zresztą mówi antyfona przed Ewangelią. Wszystkim, którzy je przyjęli, czyli słowo przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Ta moc to miłość. Dlatego musimy jej zrobić miejsce, otworzyć serca, aby właśnie ta miłość mogła zakwitnąć. I tym już żegnamy się z Państwem. Niech Pan Bóg Wam wszystkim błogosławi i do usłyszenia w następnym tygodniu. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.